Hej, siema. W izolacji siedzę już prawie dekadę. Z komputerów, monitorów zbudowałem barykadę. Miałem jechać do Stanów, ale w końcu nie pojadę. Z moich wszystkich wielkich planów zrobiłem sobie roszadę. Wszyscy wiecie, co to znaczy, niczym Duda wchodzę w rap. Nigdy nie czekałem, by od życia dostać taki znak. Uwierz, talentu do rapu u mnie jest totalny brak. Mimo tego nagrałem na trapie track. Zamknięty jest u mnie mak. Zupy z nietoperza w Chinach się zachciało. Teraz hajsu w NFZ będzie ciągle brakowało. 3 miesiące nasze państwo dość potężnie się cofało. Wy choć wpłaćcie symboliczne parę złotych ten papało. O Fragena mnie pytacie nieustannie od lat wielu. Każdy chciałby już zobaczyć choć to światełko w tunelu. Smutną wieść dla ciebie niosę, przyjacielu. Nie zobaczysz tego cuda, chyba że na mym weselu. A na koniec pewne wątpliwości muszę rozwiać precz. W tą debatę o lornetce i latarce wbiję miecz. W komentarzach mówią, że to pewnie jakiś mini sketch. Wnet ciągle się was pytam, czy to nie ta sama rzecz? Dziękuję za nominacje, bo były aż 3, dwie do Brzydkiej od Gilatisa oraz Ziemniaka, a także jedna do oficjalnej nitki Hot 16 od kolegi o pseudonimie Dezu. Tak więc cóż, wybaczcie spóźnienie, trochę mi zajęło zrobienie tego, biorąc pod uwagę, że jestem kompletnym amatorem, a chciałem, żeby brzmiało to dość dobrze, tak więc za to podziękujcie mojemu producentowi Enigmie. Jeżeli chodzi o moje nominacje, to nie wiem już, kogo mam nominować, bo chyba pół świata to Hot 16 zrobiło, ale mam taki pomysł, żeby nominować Karola Suchodolskiego, czyli mojego menedżera w LifeTubie. Powodzenia, Karol, mam nadzieję, że stworzysz cudo po tym, co już mi przysyłałeś, to wiem, że będziesz rapował tak, jak wyglądał ten raper, którego ci wysłałem. Do tego jeszcze Tomasz Miecznikowski, także z LifeTube'a. I jedna nominacja zagraniczna, na której sukces nie za bardzo liczę, ale i tak spróbuję. Linus Tech Tips. Chciałbym was, chłopaki, zobaczyć, jak słuchacie tego, jak mówię po polsku i nic nie rozumiecie. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, trzymajcie się. Trap to jest rap!